Proszę!
Nie! Barbaro, to miała być wyprawa dla VIP-ów, a nie dla dzieci.
Waldemar, ale powinniśmy wspierać ludzi, którzy kochają przyrodę i zwierzęta.
Ach, masz rację. Dobra, możesz zostać. No, Ale pod warunkiem, że będziesz przestrzegał moich zasad. Yy, to znaczy naszych zasad.
No jasne, ja zawsze przestrzegam zasad. <laughs>
Oczywiście, że tak.
Yy, dobrze, świetnie. Yy, pierwsza zasada. Pomóż nam rozbić obóz.
No tak, musimy znowu postawić namiot.
Okej, yy, Norman, yy, cofnij się.
Cofnąć?
No tak.
Ale gdzie?
No tutaj, tutaj przecież, no.
Gdzie?
No, no, przecież pokazuję. No, ach, aj, aj, aj.
Mam nadzieję,